Chodź, Liam, dołącz do naszej gromadki.
Poczekajcie. Jestem pingwinem.
Jesteś? Jesteś, fajnie. No to witajcie.
Dzień dobry.
No elo, elo.
Witajcie, znowu jesteśmy we trzech. Nagrywamy kolejny, drugi odcinek z cyklu Nocne Rozkminy. Tym razem mamy kolejne. I zaczynamy od pierwszej. Gotowi jesteście na pogawędki nocne? Tak już? Fajnie. Okej. Pierwsza, pierwsza zasadnicza, zasadnicze pytanie, które sam sobie zadawałem i kilka, kilka razy kiedyś tam jakieś dziecko się mnie o to zapytało. Po co żyjemy? Proste pytanie, po co w ogóle istniejemy? Po co żyjemy? Może najpierw wy coś,
Żeby rozwijać świat.
Żeby rozwijać dalsze potomstwo.
żeby rozwijać dalsze potomstwo. No dobra, ale po co ma być w ogóle to potomstwo?
Nie wiem. Po nic.
Po prostu.
No.
A ty jak uważasz?
Żeby ziemia nie zginęła.
No, no i tak wybuchnie za kilka tam kwadrylionów lat.
Ja ci powiem, spójrz na to inaczej. Żeby nie ludzie, to ziemia by była zdrowsza, bo ludzie zatruwają tym swoją technologią, przemysłem ziemię, więc...
Mhm. Tak.
Ale też niektórzy dbają.
Nie tylko przez to, przez to, że, że wrzucają na przykład ten gówno do oceanu.
Aha. No właśnie, oceany zatrute, lasy wycięte w większości, powietrze zatrute, więc po to, żeby planetę rozwijać, tak nie do końca.
No.
Myślę, że planeta by sobie do, doskonale poradziła.
To jest, żeby chyba ją pogorszyć.
Tak, planeta by sobie poradziła bez ludzi. Więc to też do końca tak nie jest. Hmm? Czyli pytanie cały czas pozostaje nie rozwi- nie...
No ale to w sumie też jest tak, że jakoś nie mordujemy dużo zwierząt, bo zabijamy na przykład, żeby potem mieć jeszcze inne, co nie?
Mhm.
Bo i tak tych zwierząt dosyć, dosyć dużo teraz ostatnio um, przyszło, więc no.
No, no, zwierząt jest i tak mniej niż było kiedyś. Eee,
Więc nawet można powiedzieć, że więcej.
nawet więcej jest? Myślisz, że zwierząt jest teraz niż było kiedyś?
Na pewno więcej.
Szczurów pewnie tak, bo szczury razem z ludźmi się trzymają. Tam gdzie ludzie, tam szczury. Ale co do na przykład wilków, to ludzie przetrzebili, wymordowali większość populacji wilków.
No. Na pewno, no bo to jest mm, krwionośne, co nie?
Hmm. Krwionośne? Krwiożercze.
Krwiożercze.
No ale człowiek też jest krwiożerczy. Jedni drugi, drugich mordowali zawsze.
No ale
Poczekaj. Jedni ludzie...
no to przecież takich też mordują.
Okej, ale zwróć uwagę, historia ludzkości to jest historia wojen. Cały czas kto kogo napadł i wymordował.
Mhm.
To, to, to jest ciekawe, nie?
Mhm.
Że ludzie z jednej strony potrafią, poczekaj, dokończmy to,
Dobra, kolejna.
Właśnie mówimy.
e, właśnie potrafią stworzyć wspaniałą cywilizację, a przyjdzie drugi, który to wszystko zniszczy, nie?
Mhm.
No właśnie, to, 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 to jest ciekawe.
No nic, w każdym razie pytanie...
Znaczy dla wszystkich po prostu liczy się kasa.
Mhm. Pytanie zostaje bez odpowiedzi. Żyjemy, nie, nie wiemy po co żyjemy. Mi się wydaje, że żyjemy dlatego, że kiedyś ktoś chciał mieć dzieci. I te dzieci żyją i potem one dorastają i oni też chcą mieć swoje dzieci. I żyją. I właściwie to jest w zasadzie instynktu, nic więcej.
Ej, wiesz co? Wiesz, że tak naprawdę to jesteś moim bratem? Ale takim dwój...
No wszyscy jesteśmy od Adama i Ewy dziećmi, braćmi, no ale to jest tylko oczywiście legenda z tym Adamem i Ewą.
No. No.
Nikt nie wie, jakie były początki. To jest akurat legenda chrześcijańska, a każda kultura ma inną legendę.
A jeżeli już załóżmy, żeby... Słuchaj, załóżmy, żeby była ta Adam i Ewa, co nie?
Hmm? No.
To jak urodzili dzieci, to te, dzie- to te na przykład jak był chłopiec i dziewczynka, to one...
No tak, brat z siostrą, no tak. No to, no to no co zrobisz?
Okej, okej.
Czyli, czyli to, ale to jest tylko legenda.
Okay.
Bo to tak do końca się kupy nie trzyma. Dobra, idziemy dalej. Kolejne fajne mam pytanie. Na przykład, jaki gatunek, żywy gatunek na świecie powstał pierwszy? To chyba to, to twój pomysł, nie?
Człowiek.
Właśnie podobno nie. Yy, yy,
Dinozaury.
Dinozaur? Nie, dinozaury potem były potem.
mm.
Nie, chyba człowiek.
Pierwsze to podobno jakieś w ogóle były jednokomórkowce, które potem się ulepszały, nie, potem się ulepszały i potem jakieś, jakieś, jakieś płazy, gady, jakieś takie rośliny oczywiście, a, a ssaki, bo człowiek jest ssakiem, no nie?
Plemniki.
Pojawił się dużo, dużo później, już po dinozaurach, po, po tych wszystkich gadach. Więc nie wiem jak, ja, a, ale dobra, zostawmy to naukowcom, bo to jest zbyt trudne i ściśle naukowe. Naukowcy sami nie są do końca pewni, jakie były początki.
No.
Nikt wtedy nie umiał pisać, więc nikt tego nie zapisał.
Neandertalczyk.
Kolejny. Bardzo jest ciekawy, ciekawa rozkmina taka. Wczuj się, jeden i drugi. Gdybyś dostał władzę nad światem na jeden rok, co byś zrobił? I czy w ogóle byś coś zrobił? Zostajesz nagle prezydentem czy królem świata na rok i robisz co chcesz.
Pewnie chyba bym nic nie zrobił.
I tylko przez rok. No zastanówcie się.
Żeby każdy mi dawał sto tysięcy codziennie.
Ale wiesz, no, no, no dobra, bardzo fajne.
<laughs>
Byłby już multimiliarderem i tak dalej.
Chłopiec, piso- chłopiec pisowski.
Ale bez, bez polityki. E, więc tak. No spokojnie zastanów się, co byś, bo, bo może ja powiem pierwszy, co bym zrobił. Gdybym miał władzę, władzę nad światem, po pierwsze, bym postawił na ekologię, to raz, i zadbał, poczekaj, o
Wysłałbym wszystkich na Marsa. No ale...
A potem by tak każdy zniszczył.
planetę, poczekaj, zadbałbym o, o planetę, że byłaby zielona, czysta i w ogóle. Wszelkich kłusowników to bym od razu zlikwidował, już nie mówiąc jak, kłusowników, czyli, czyli tych, co zostawiają wnyka na zwierzęta. I, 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 i bym surowo karał tych, którzy krzywdzą zwierzęta. Następnie
W sensie koty i psy?
To się nie opłaca.
ogólnie zwierzęta, poczekaj. Potem bym stworzył parki narodowe, duże rezerwaty przyrody, no i, i jeszcze wie, wiele innych rzeczy.
No dobra, a co wy byście zrobili? Załóżmy, że, że ty masz taką
Mm,
Czekaj, mogę
władzę.
to...
powiedzieć?
Mhm.
No.
To się nie opłaca to, co ty mówisz, bo potem przez ten rok, co nie, jak już tego roku nie będzie i nie będzie przewodniczący, to wszyscy postawią i tak to te, te wszystkie budynki i te inne.
No. No, no. Mm, wiem, ale ja bym starał się choć trochę pomóc i planecie.
Ja to bym rozkazał, żeby... Ja bym podzielił takie na trzy grupy. Pierwsza grupa to będzie czyszczenie oceanu.
Aha.
Druga to będzie po prostu mm, rozmnażanie zwierząt, żeby było ich jak najwięcej, a potem żeby byli na razie wegetarianami.
Dobre. Mhm. Mhm.
A trzecie to będzie po prostu, żeby było o wiele więcej drzew. I to tyle raczej.
No, no. Bo dzięki drzewom oddychamy. Bardzo fajne. A ty?
Dzięki kwiatom.
Kwiatom też. Pewnie, że tak. No, czyli dobra, czyli czysta zielona planeta.
Wiosna to sama się tym zajmie.
To jest podstawa.
No.
Jasne, że tak. Dobra.
Wiesz co ja bym chciał?
Hmm?
E, żeby było mniej budynków, bo te budynki mnie już wkurzają.
Mhm. A za dużo, nie?
No.
Zgadza się. Też, też tak uważam.
No obok jeszcze remont pewno zarabia, więc...
Też żeby nie było takich ćpunów, medali czy coś takiego.
Zgadza się, no. No, no.
Bo to mi też przeszkadza, no bo ktoś do ciebie podchodzi i pyta się, daj papierosa albo wiesz.
Tak.
Albo... Ale nie pan dwa złote na jedzenie.
Mhm, mhm. Tak. Okej, dobra. Kolejne, kolejne pytanie jest takie, na przykład, kogo podziwiasz, jeżeli w ogóle kogoś podziwiasz i za co? Czy jest ktoś takiego, kogo podziwiasz? Jeżeli tak, to za co? No. Może trudne, może nie myślę, że Elon Musk.
Um, Elona Muska.
No dobra, a dlaczego?
No, za to, co osiągnął.
No, dobry jest.
Stał się bilionerem.
Dobry, ale tylko dlatego, że jest bogaty, bo bogatych jest dużo.
Nie, to że osiągnął takie coś autopilot.
Autopilot?
No.
No to znaczy, wiesz, no, ma swój własny program kosmiczny, tak? I, i zdobywa kosmos i w ogóle, tak? O, o to chodzi.
No, ostatnio sobie chyba jakoś os- y, było ogłoszone, że on chyba satelitę sobie własną kupił.
No, no. Dobra, Elon Musk, okej, rozumiem to. Też, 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 też jestem tego zdania.
No bo podziwiam, no co on zrobił, chłopie, on to zrobił Tesla, która z- sama za ciebie jedzie.
Mhm. No.
Naprawdę.
No to jest współczesny Leonardo da Vinci. Rzeczywiście jest facet genialny. A ty, Liam? Masz,
Nie wiem, ja to się zadziwiam moim pieskiem.
masz rację. Też go podziwia, że jest taki miły, sympatyczny, prawda? I ci towarzyszy.
A, ja.
I nie szczeka, kiedy, kiedy nie jest jego czas. Dobra. I idziemy dalej. Idziemy dalej. Czekaj, co tu jeszcze mam? To jest światło trochę trudne. Znaczy słabe. To już było. Dobra. Dobra, tu jest taka, taka ciekawa rozkmina. Czy masz lęk przed strachem? Czy boisz się tego, że zaraz możesz zacząć się bać?
No. Jeden z, ktoś napisał w naszych komentarzach, żebyśmy poruszyli taki temat, że, że niekiedy jest tak, że na przykład jesteś powiedzmy wysoko, na wysokim piętrze i sobie patrzysz z góry, wszystko fajnie.
Nie. No.
I nagle sobie uświadomisz, że to jest wysoko i że są ludzie, co mają takie lęki. Nagle zaczynasz się bać tej wysokości.
Chcesz lęk przed wysokością?
Lęk przed lękiem, przed wysokością, rozumiesz?
No to ja tak nie mam.
Lęk, okej, no to bardzo dobrze. A ty tak masz, że jest, boisz się lęk przed lękiem, tak? Chcesz kontynuować temat, czy nie?
Nie wiem, no takie dziwne, ale no fajne.
Fajne, fajne. Lęk przed, przed, przed lękiem. Jest takie coś, że załóżmy. Ale, ale dobra, nie poruszamy tego tematu, żeby się nie wkręcać. Bo można sobie wmówić potem, bo jakiś lęk i potem go odczuwać lepiej nie. Idziemy dalej. To to jest takie, takie ciekawe, nie bij psa. Chociaż to nie jest żywe, ale nie bij. Nie, bo to jest przemoc. Nie. Liam. Nawet jeżeli to jest zabawka, nie używa się przemocy
Dobrze.
No właśnie, bo jeszcze będziesz potraktowany tak samo.
wobec zabawki. No właśnie. Więc, więc wiesz, głaszcz albo sobie go połóż.
Dobrze.
Nie, Liam. Bo musimy zapauzować. Ogarnij się. Następne, następne pytanie. To jest bardzo, bardzo ciekawe.
No dobra.
Już? Dobra. Coś takiego jak świadome sny. Czy któryś z Was ma takie coś jak świadome sny?
Tak.
Może, może widzowie.
Co to w ogóle jest?
Świadomy sen i wiesz,
No, że śpisz, co nie?
I wiesz co będzie, wiesz co będzie, i wiesz co będzie w śnie, tak?
Myślisz o czymś i wiesz, że to jest sen.
nie. Śpisz, coś ci się śni i ty wiesz, że to jest sen. Że możesz się budzić, a, ale się nie budzisz. Bo nie możesz albo
Nie mam.
Nie mam takiego czegoś.
nie chcesz. Nie masz takiego czegoś? A, a to nie, nigdy nie było takiej sytuacji, że
Ja miałam dwa razy paraliż senny, ale to co innego.
to jest przykre. Tak. Okej, to, to jest zupełnie co innego, ale jest takie coś i to można sobie nawet wyćwiczyć, że y, śpisz i coś ci się śni i ty wiesz, że to jest tylko sen. To jest fajne, bo wtedy, kiedy sobie wy, wytrenujesz sny, to możesz mieć co właściwie chcesz. Może być wszystkim, bo to jest tylko sen. Co sobie wyobrazisz, to masz, nie? I ćwiczy to się w taki następujący sposób, że, że we śnie nie da się nigdy niczego przeczytać. We śnie różne są rzeczy, ale, ale nie można czytać liter. I jeżeli y, jesteś we śnie i nagle chcesz sprawdzić, czy to jest sen, czy nie, to staraj się znaleźć jakiś napis.
Kurde, to tak
Uderz się,
Jeżeli
działa?
uderz się, uderz się w twarz.
tak, jeżeli nie możesz przeczytać,
Kurde, on ty przejebał.
jeżeli, nie przeklinać. Jeżeli nie możesz przeczytać, to znaczy to jest sen. Ale dobra, to do tematu kiedyś wrócimy. Kolejna, kolejna rozkmina jest taka.
Nie jedz. <laughs> Nie jedz.
Hmm. Poczekajcie. Liam, uspokój się, bo to już jest nieciekawe.
Łof, łof.
Następne.
No już odwala.
Dobra, kończysz już.
No, co jeszcze? O, dawaj ja.
Czy jeżeli ludzie miewają czasami gęsią skórkę, to czy, czy, to, to czy gęsi mają ludzką skórkę?
Nie, bo pies. Tak.
Myślę, że tak?
Nie.
Nie.
Chyba nie. Bo to mi się wydaje, że to jest zwykłe ludzkie powiedzenie. Dobra? Mamy takie, takie coś. Większość ludzi zastanawia się... Nie. Yy, wiem. Większość ludzi uważa się za mądrzejszego od jaskiniowca, ale nie przetrwałaby w dżungli na, nawet kilku dni. No to właściwie nie ma co gadać, to jest kwestia...
To jest proste.
To jest proste, bo to jest kwestia survivalu.
To jest... Mhm.
Oczywiście, że tak. Bo, bo człowiek...
Twój stary, twój stary mieszka w leśniczówce, no to się nie dziwię.
Ja prze...
No właśnie. No dokładnie.
Ja to bym przeżył na kokosach, bananach i jabłkach.
No. Jakiś czas można. Teraz bawimy się, teraz widzowie bawimy się w survival.
Jabłka, jabłka.
Poszliśmy sobie do Lasu Kabackiego, rozbiliśmy namiot. Właśnie widzicie, że sufit jest wypukły do tego, że tam jest śnieg, leży i trochę, trochę zaczyna się uginać.
To, jest, to, jest, to są liście takie pomalowane przez naszą własną farbę z ośmiornicy.
No, tak, tak, tak. I nie będziemy otwierać namiotu, by pokazać tego lasu. Po pierwsze jest ciemno i tak by nie było widać, a po drugie jest tak zimno, żeby zimno się wdarło tu właśnie, a także siedzimy sobie w namiocie, mamy tu taki grzejniczek tam z tyłu, no jest ciepło.
I jest zimno strasznie, wieje mocno. I mam jeszcze szafę.
Tak, i rano wracamy do domu. Dobra, wszystkie rozkminy już były. Czy chcecie jeszcze coś dopowiedzieć?
Tak.
Subskrybuj i dawaj lajka.
Mm, tylko to? A coś głupiego?
I napiszcie swoje rozkminy w komentarzu.
Śmiesznego? No dobra, Liam, idziesz wyłączać kamerę, tak? Okej.
Czekajcie, jeszcze pies.